Jest dwieście. No to będzie się działo. Pytanie, czy to nie jest jakiś krótki odcinek tej wyższej prędkości. No ale zobaczymy. Ale mamy szansę przyspieszyć. No zobaczcie, tutaj mamy dwieście, czyli aktualna, aktualne ograniczenie prędkości. Także to wszystko się zmienia nam na bieżąco w grze. No pytanie, czy w ogóle zdążę na czas. Dziewiąta siedemnaście. dziewiętnaście sekund. dwieście osiemdziesiąt dwa punkty nagromadzone. No, zbliżamy się do granicy dwustu. Zobaczymy, czy będzie stała prędkość, będzie spadać, rosnąć. Spada. Dobra.
No pięknie, tak długi odcinek z taką prędkością. Na polskich torach to jeszcze długa droga. Teraz mamy spadek terenu. Zauważcie, linia się obniża, ku dołowi zmierza. O. Szyb-, szybko trzeba naciskać, szybko trzeba zbić czuwaka. Niecałe dziesięć kilometrów do celu pozostało. Tak troszeczkę szkoda, że tutaj na pokładzie tych wagonów jako pasażer to nie można zmienić kamery.
Proszę bardzo, spalinówki też tutaj jeżdżą. Jak widać, składy towarowe ciągną, ciągnięte przez lokomotywy manewrowe. O, proszę, ograniczenie sto pięćdziesiąt się pojawiło. Pytanie, czy to zwiastuje, że już ta prędkość będzie się obniżać sukcesywnie? No, zobaczymy. I właśnie ten czubek musieliśmy zbić, bo pojawiła się informacja o zmniejszonej prędkości. trzy i pół kilometra. No, dobra. Zbliżamy się do celu. Dojechaliśmy na miejsce, otwieramy drzwi.
No właśnie, na tych ludzi to za bardzo nie patrzcie, to są takie błędy. Czasami yy, na przykład w całości stopy mają zanurzone w peronie, także no jest ich zła pozycja ustanowiona. Dobra robota. To było dobrze wykonane zadanie. Scenariusz ukończony. Teraz to zamknę, bo zapomniałem, że po wykonaniu po-, pojawia się podsumowanie. O, i tutaj tyle zdobyłem na gwiazdkę srebrną. No i cały wykaz, gdzie nam odjęto, gdzie nam dodano te punkty. Mam nadzieję, że się podobał materiał. Z mojej strony to by było na tyle. Dziś śmigaliśmy dosyć szybko, no ale to w końcu koleje niemieckie. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!